Fünf, vier, drei, zwei, eins.
Halo, halo, dzień dobry, szanowni państwo, turboważna sprawa, ogłoszenia duszpasterskie i takie tam i ówdzie i, i wszelakie. Nowy B M W R tysiąc trzysta G S, czyli motor dla turystów, takich co muszą daleko wszędzie i na dużym i za dużo najlepiej.
Przejście, przejście, przejście!
Jest motorek, uwaga, uwaga, jedziemy, jedziemy.
Siadamy! Jest, widziałeś, wuja z Mizajo.
Jest, to jest ten? Musisz głośno mówić.
Patrz na to, uchwyty pod tankbag, patrz na...
Nie, to jest do H D S-a, żeby podnosić.
Tu, tutaj masz schowek na telefon. Też mam. I chuj, młotkiem. Patrz na to, tu masz uchwyty aluminiowe na zbiorniku, możesz się obwiesić w wunderlichy i inne turatechy.
Dobra, ale w internecie największa burza jest dotyczy, i dotyczy ona wyglądu tego motocykla. Zwracacie uwagę na to, że on jest jamnikiem i on faktycznie na zdjęciach tak wygląda, ale na żywo jak podchodzicie nie widać tak bardzo tej prostej linii, którą teraz tutaj wam eksponuję. Ten, to jest troszeczkę zamaskowane i on nie jest takim jamnikiem, jakiego można by się spodziewać. Oczywiście kanapa, zobaczcie, tutaj jest dzielona, więc jest to też przecięte, a to jakby ta linia tego płaskiego czegoś wygląda jak G S X R tysiąc starym, tym na dwóch kominach.
Ja bym bardziej powiedział, że to jest trochę w stronę Panameriki, a trochę jeszcze w stronę takich motocykli z przyszłości, ale robionych dawno, dawno temu.
Hello, mister McAllister, how are you?
I'm good. Just...
What's your feeling about this bike?
Uh, I don't know, it looks like a Harley to me.
Kurna, ale zwróciłeś uwagę na tą wieżę tu? Patrz. Patrz, co tu jest. Ciekawe, dlaczego tak jest. Co to jest tu?
Zwróciłem uwagę na inną rzecz. Zobacz, jaki jest zbiornik. Tutaj chyba każdy już zobaczy, że zbiornik jest wykonany z aluminium. Patrzcie, jakie piękne spawy.
Słuchajcie, ludziska, napatrzcie się na niego chwilę, my stąd wyjdziemy, żeby było ciszej.
A i trzeba tylko powiedzieć jeszcze, że to, co oglądacie w tym momencie, to jest wersja Option siedemset dziewiętnaście, czyli taki dopasiony. Tam stoi bardziej standardowy.
Pokażmy tego bardziej standardowego. A, chyba ten bardziej standardowy mi się bardziej podoba.
Nie, nie ma, nie ma akrapa, nie ma tutaj stelaży już od razu pod kufry rozbudowanych, ale za to ma to, co mi się bardzo podoba, zobacz.
O, to jest super. To jest super.
Od razu tutaj masz te aluminiowe przydasie, przymocujesz tutaj wszystko.
To mi się najbardziej podoba, bo macie nie dość, że miejsce na zwykły pas do mocowania, to jeszcze takie uchwyciki, żeby coś złapać, podwójne miejsce tak naprawdę, tu jeszcze miejsce pewnie na kufer, ale to wiadomo, że jak załadujesz dwie, dwa boczne kufry, to to już jest tylko taki gadżecik.
No i jeżeli szukasz tylnej lampy, to oczywiście jej tu nie znajdziesz, bo lampa jest schowana w kierunkowskazach, a w miejscu lampy mamy co? Oczywiście radar.
Deszcz pada, a my w autku. Jechali, jechali i dojechali.
Na prawdziwy zlot motorkowy wiadomo się przyjeżdża autem.
Wyjmujesz wszystkie rzeczy, kaski, ubranka, a później pozostają tylko legendy podróżnicze i wielkie opowieści, jak przezwyciężyłeś zło.
Chłopie, gdzie ja byłem, z iloma żywiołami walczyłem.
Pamiętaj, hałerek w rączkę, żebyś sobie tutaj chodził z kaskiem, żebyś wyglądał jak gość. Nie myj kasku, zanim przejdziesz na zlot, żebyś miał takie paciaki od tych muchów, że jechałeś tutaj.
Jestem gotowy. Skoro już przeżyliśmy największą przygodę podróżniczą motocyklową naszego życia, to możemy iść na zlot B M W Motorrad Days. Piotrek, ty wiesz, która to jest edycja?
O panie, jeszcze chyba cię na świecie nie było, jak tutaj zrobili pierwszego zlota. To jeszcze były czasy, kiedy Adam Małysz nie był Adamem Małyszem i jeszcze skakał do Żabki po piwo, a nie na skoczni, także to było dawno temu.
W każdym razie to jest pierwsza edycja po wielkim powrocie z Berlina. Znaczy mam nadzieję, bo w Berlinie była lipa straszna. Nie było po co jechać, byliśmy tam dwa razy, byliśmy strasznie smutni po powrocie, ale teraz mamy nadzieję, że będzie lepiej.
Nie no morda, co garmisz, to garmisz. Mamy duże nadzieje i mamy nadzieję, że te nadzieje się spełnią.
Ja będę czwarty raz w Garmisch. Jedyne co wam mogę powiedzieć, co było w Garmisch, zostało w Garmisch. Boję się, że odkopiemy tutaj jakieś złe demony. Wypas, co?
No i da się morda, patrz, są łąki, polało i są podmokłe łąki, ale Ordnung muss sein, piękna tutaj organizacja, proszę bardzo. Przyjeżdżasz ze swoim opasłym B M-kiem, takim wielkim bokserem, bierzesz sobie deseczkę, podstawiasz i jest bezpiecznie.
Jest mój mokry sen, panie Piotrku, w tym malowaniu właśnie to jest motor, który... Ta, nie, to jest motor, który będę mieć niebawem, mam nadzieję. Jaki ładny w ogóle, patrzcie, skrzynka jaka ładna.
Hmm?
czterdzieści tysięcy złotych i masz. Jak ja na to wszystko zarobię, panie Piotrek? Patrz pan na to. Dzień dobry, siemanko!
Kraków to wszędzie się pozna.
Ja. Jest, to jest życie.
O człowieniu.
Oho.
Ty, kiedyś to mieli rozmach, zobaczymy dzisiaj na premierze R tysiąc trzysta G S Adventure, czy mają go nadal.
No tak, kolejne czterdzieści tysięcy, czyli dopiero osiemdziesiąt mi jest potrzeba. Dwa kroki dalej, morda. Jezus Maria, oszaleje. R osiemdziesiąt G S.
Mordeczko, tu patrz jaki piękny G S, znaczy substytut, substytut.
Fuj!
Ale patrz, patrz co goś zrobił. Żeby nie było, że to jest ta wersja, co ma mniej pojemności, to se zakleił, tak trzeba żyć.
Siara, jak nawet nie masz litra, szczególnie na zlocie B M W. To jest najgorsze w tych zlotach, że idziesz i musisz się gapić, ile pieniędzy musisz wydać. Nienawidzę tego. Also, das ich, a!
Das stimmt.
Eigentlich ich liebe. Na szczęście tego nie muszę kupować, bo mam. Tylko lepszego.
Tak jak poprzedniego. Aha, zaczęło się.
No dobra, dobra, teraz mogę odjąć trzydzieści koła, bo tego nie chcę.
<laughs>
Czyli dziewięćdziesiąt jest mi potrzeba.
Ty, ale patrz chłopie, trochę się tu chłop nawiercił przy tym. Odchudzone z pięćset gramów.
Straszna wieś, okropna. Taka, wiesz, czy mi się to kojarzy? Z koncertem Zenka Martyniuka w Buczku tydzień temu pod Zalowem.
No ale mówi, mówią we wsi, że byłeś i dobrze się bawiłeś.
O Jezu, nie pamiętam. To malowanie galui jest super. To zawsze mi się podobały te galui, galui.
To nie jest Galui, tylko Galouises.
Haha, ale wypasiony pociąg. Tu wszystko jest wypasione.
Powiem wam, że już jakiś czas temu postanowiłem, że zbieram na B M K, ale dzisiaj, dzisiaj składam obietnicę, że jakaś musi stanąć w moim garażu.
Zagadaj z Kacperkiem, będziesz miał E trzydzieści dziewięć.
<laughs> Oczywiście, że zbieram na szrota, najtańszy jaki będzie na niemieckim O L X-ie.
Jezus, patrz, motocykle, ale fajnie!
Dobra, nagrajmy, że coś się tu dzieje. Ej, mordy, jest dziesiąta rano, ja myślałem, że tutaj będą puchy, dopiero będą odwijać te namioty, a tu się przejść już prawie nie da.
O Boże, jaka impreza, jak fajnie, Garmisch nareszcie!
Uuu, ja to znowu?
Patrz, znaleźliśmy to! Znaleźliśmy Paulaner, Paulaner!
Gdzie my jesteśmy?
Fajny ten nowy G S, fajny, fajny. E, ale patrzcie na to. To jest życie, to jest styl, to jest ein Klasse. I, i, i tak czy, czy, czy nie? Nie wiem, nie znam się. Najlepsze, że oczywiście nie jesteśmy anonsowani, przygotowani nic. Nie mamy żadnych wejściówek jak zwykle. Ten se założył koszulkę media i myśli, że będzie wchodził wszędzie, gdzie się da. Koszulka sprzed pięciu lat, ale co tam, będzie git, wejdziemy. Mówi, ja cię przemycę. Patrzcie na tego przytulaka, jaki ładniutki. Bym go przytulił. O kurna, o kurna. Zaczyna się. Dakar. Tu jest jeszcze podpad z Dakaru. Nie istnieje chyba brzydszy motocykl na świecie. Taki, że obiektywnie na, naprawdę brzydszy, żeby był.
Ja się boję.
Widać, że nie widział mojego teścia.
Co, na ryby jecie?
O kurwa.
Ło! Dobra, chodź do beczki śmierdzi.
Fajnie, fajnie, ale ile można?
Ja się boję.
Beczka śmierdzi, geschlossen.
Geschlochen, nicht zusammen.
Ale zaraz tam wbijemy.
Tyczki, bo uknęliśmy z Jonderem, że czy tam z kapitanem Wąsem, że mamy plan na emeryturę. Tylko musimy Kacperkowi powiedzieć, żeby nam wystrugał taką beczkę.
Koniec motorku. Znaczy, ale co mówisz, że w beczce czy że ryby?
W beczce!
A ja myślałem, że na ryby będziemy jeździć.
Najpierw w beczce, a jak to już się nam znudzi, to potem wędkarstwo.
Dobra, koniec z motorkami. Znaczy, motorki w beczce. A później wędkarstwo. Chodźcie dalej w ten festyn. Jest scena, jest impreza. Ale fajnie tutaj daje testosteronem.
Wunderwagen tu jest jakiś.
Patrzcie, jaki grill. To,
Tutaj mordeczki są te wszystkie motorki, które widzieliście na zdjęciach na różnych portalach całego świata i internetach, a one są tu wszystkie na żywo.
to jest właśnie miejsce, gdzie Zenon Martyniuk byłby dumny.
Zenek już nawet przyjechał, czeka na swoją kolej.
Wiesz, co jest najlepsze? Że tu jest stoisko Mitasika na tym B M W całym.
No.
Byliśmy na Mitasie i tam na przykład przestraszyłem się, że już nie ma M zero siedem Mitasa, E zero siedem, mojej ulubionej oponki, której przejeździłem pół świata, a się okazuje, że nazwę tylko zmieniła i trochę, troszeczkę tam nowoczesności.
No. E zero siedem. Mordeczki, zaraz was uspokajamy. Ta opona istnieje, Mitas E zero siedem, tylko nazywa się teraz Enduro Trail. A jeszcze wyszła nowa wersja Enduro Trail Plus, także jest czym wybierać. Patrz, tu jest ten Paris Dakar.
Ten plus to w ogóle nie ma o czym gadać, jest o.
To chcemy.
Takiego chcę.
Właśnie jesteśmy w Niemczech i planujemy porzucić auto. Chcemy porzucić furę i kupić sobie po dwa, znaczy po sztuce R sto G S-a, ale ja bym chciał tego starszego. Tylko bez tej budki z przodu.
Ja mogę mieć nawet tego z tą budką, trudno, niech stracę. Biorę, biorę.
A chodź na ten parking jeszcze może. Pójdziemy sobie zobaczyć. A, no i generalnie fajnie, bo się piwa można tu napić.
Mordeczki, bo zobaczyliśmy kolejkę do zapisania się na jazdy testowe motocykli i stwierdziliśmy, że mniejsza jest do nalewaka.
Kokpit jest fajny. Jak na B M W, stary?
Wygląda trochę jak w moim Moto Guzzi, a to znaczy, że jest dobrze.
Bardziej jak w Ładzie Samarze.
<laughs> Mówię.
Patrz to, stary. Przecież tu pół rodziny ładujesz na to. To jest świadectwo tego, że jesteśmy ramolami. Super dużo ładnych motorków, a my jak zwykle te stare trupy.
No ale i tak chcemy zobaczyć nowego G S A tysiąc trzysta Adventure'a, wiadomo, i opowiedzieć wam, o co chodzi w tym motocyklu. Czy warto czekać, aż będzie w salonach, ale patrz na to, R sto G S Paris Dakar.
Tu tysiąc sto jedzie, to jest życie. To powinna Bogu rodzica w tle lecieć, czy ile tam tutaj bawarskie klimaty.
No od razu widać, że wszyscy się rozpieszli. Czekam na leciutki deszczyk, zobacz na to. Ciekawe, ile tutaj będzie Adventure'a.
Nie wiem, nie wiem, ale tutaj jest sto procent adventure w adventurze, adventure'a w adventurze. To jest właśnie to, bez tej wieżyczki nam jest potrzebny taki staruch.
Morda i Alcantara na fotelu.
To się mówi Alcantara.
Alcantara, jak się zsikasz, to ci tutaj spłynie tymi kanalikami.
To jest to właśnie. Takiego chcę najbardziej. Takiego dziada. Na, namalowałbym sobie na zbiorniku napis dziadzisko.
A zsikałbym się z radości na pewno, jakbym to miał.
A wiesz, co jest z nim fajne? Że nie ma wahacza z przodu.
A wiesz, co w nim jest niefajne? Że nie jest mój.
A wiesz, co jest z nim fajne? Najfajniejszy to jest ten zacisk, człowieku, od Jelcza.
I niemal identyczny zacisk mam w swoim Moto Guzzi z siedemdziesiątego ósmego.
Jest idealny.
No i komu to przeszkadzało? Porobili takie landary. Żartuję, też są fajne.
Ten to musi mieć adery, jak jedzie po drodze.
Morda, ten gościu na pewno nie pamięta, ile kosztowała Bena, jak go tankował.
Jedzie do Wenezueli, ładuje zbiornik, jeździ cały sezon i git, no.
Najpierw jedzie na Ukrainę zatankować, bo tam jest taniej, a potem jedzie do Wenezueli.
No i proszę państwa, od tego się zaczęli.
Morda, te stare japońskie zgliszcza zawsze nas prześladują.
Ale powiem, powiem wam szczerze, że dawno nie widziałem ładniejszego widoczku. Motorki, górki, słoneczko, niebko, zielona trawka. No i po wszystkim. Kolejna strychnina.
No morda, i tak powinien wyglądać prawilny tankbag.
No. Chłop już kana...
Przecież tam krata browara wchodzi.
Ty morda, wiesz co to jest? To chłop kanapę już wypierdział, miał wywalić tą kanapę. Dawaj, Halina, uszyjemy sobie tankbaczek.
Nie trzeba już potem top case'a dzięki temu.
Ale zobacz tutaj z przodu co jest. Jest walor sportowca.
Morda. O człowieku, pierwszy ekran L C D do nawigacji na świecie.
Je. No. Na Stalingrad tym nawirowali. Co to jest? Kazał mi to nagrać, że nie było, nie wiem o co chodzi.
Morda. Pamiętasz, żeśmy z tym w zeszłym roku jeździli?
Po cyrkusie.
Pojeździłem tym R tysiąc dwieście pięćdziesiąt R i potem zacząłem przeglądać stronę B M W, jak tam wygląda to cenowo.
Właśnie tego mi w moim brakuje. To jest niezbędna rzecz, muszę to mieć.
Morda, po tym twoim serwisie w Pierdziszewie yy, dalej ci brakuje oleju na nogawce, czy już nie?
W moim już nie. Właśnie mówiłem to w środę w filmie, który już możecie obejrzeć na naszym YouTubie. Muszę ci coś powiedzieć. Jakbyś się kiedyś czuł zbyt męsko, zawsze możesz sobie Transalpa kupić.
Ostatni Thruxton, więcej nie będzie. I już nie ma. Właśnie, właśnie to jest to. Taka prościzna, osiemdziesiąt bez niczego.
Na razie, na razie mam do niego te kufry w domu, re, na resztę czekam.
Ja do niego mam ten wężyk między filtrem a kranikiem. Jakbym, jakbym miał sobie zastąpić tego właśnie tamtego, co tam stoi czarnego, jak chowi się ksiądz czymś, to bym sobie tym R dziewięćdziesiąt to zastąpił. On jest taki trochę R dziewięćdziesiąt właśnie. Amorek skrętu i tak trzeba żyć.
Morda, ale ja bym nie mógł jeździć tym motocyklem, bo ja cały czas bym się gapił na ten spaw na zbiorniku.
Punk's not dead. Nie może się obyć bez halogeniksów. Jest hit.
Wszyscy się podniecają G S-em Adventurem, a patrzcie, co myśmy znaleźli.
G trzysta dziesięć R R.
R, bo race.
Właśnie z napisem Racing.
Co to jest?
Ty, ale wygląda to, powiem ci, tak dorośle, trochę jak sześćset. Zobacz, to jest zadupek jaki wielki.
Kawał motora.
Kawał ogona. Kawał tutaj kierownicy.
Jaki kurna iPhone tu jest.
Tu wygląda trochę jak ten stary S tysiąc R R. Kozak jest, naprawdę jest kozak.
Ale zobacz, to już trochę jeździło i to chyba w zimie, zobacz. Tutaj się korozjon pojawił.
Idziemy dalej.
No.
Ej, bo jest taki numer, że my nie mamy internetu, bo jest dużo ludzi, jak zwykle nie ma internetu, że nic zrobić. Czy... Bo my nagrywamy ten film, to wrzucimy. Naprawdę jest S, znaczy G trzysta dziesięć R R Sport Racing?
I my o nim nic nie wiemy?
Ja pierwsze słyszę o takim motocyklu.
Ty idziesz sobie ulicą i nagle patrzysz, stoi w krzokach taki sprzęt i co?
Czekaj.
Bogdan,
Bogdan, question.
Hey guys,
Have you ever heard about this bike?
G trzysta dziesięć.
uh, I saw it online, but this is the first time I see it.
A
So this is the race bike.
ja.
Yes, this is the race. Everybody goes to the thirteen G S.
Yeah, but nobody saw this one.
Nobody wants to look this bike.
Morda, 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 jak Bogdan nie wiedział tego o tym motorku, to jego nie ma.
Morda, już nawet po angielsku mówisz morda. Bogdan to jest najszybszy racingowiec.
I think I think it's it's an old version. They made it for the African, no, the Asian part of the world. So
Ale niemiecki. German registration. Plate. German plate.
they took it from the Asian part of the world.
Ten chłop to Bogdan Buladra czy coś z Rumunii. Bogdan kiedyś w Boldorach startował, światło mu zgasło, bo miał wypadek ze trzy razy, obudził się w szpitalu, mówi dobra, koniec, będę dziennikarzem od dzisiaj.
Je... Jego, jego bratem jest Roman Karateka z Romanii.
<laughs> Only.
Media only.
Rafał Motogen sobie siedzi, a my dziennikarze klasy C, patrz, ja tam nawet, ja tam nie mogę wejść.
Rafał, weź dwa pączki.
Rafał, weź nam wody trochę i cebulę.
Rafał.
Rafał, nie bądź taki.
Da, Rafał, daj ocieknąć tym blichtrem medialnym.
Jest, Rafał. Rafał z Motogen. Raf...
The worst one.
Rafał z Motogenu. Dzień dobry, Rafał.
Rafał, jak to jest być y, na takiej imprezie, przylecieć samolotem, pojeździć na motorkach, spać w dwupiętrowym mieszkaniu i jeszcze siedzieć w media only?
Nie masz pojęcia.
I jak to jest?
W skrócie, trzeba było się uczyć. Uwaga, idziemy jeszcze raz G S A tysiąc trzysta obejrzeć, żebyście nie mówili, że za mało G S-ów. Moje zdanie jest takie. Będziecie siedzieć w tym internecie i jęczeć, że jest brzydki i wam się nie podoba, po czym i tak się wszystkie sprzedadzą, bo już wiem, że się sprzedają, nawet jak jeszcze nikt nie widział, to już wszyscy kupili i teraz co przyjedzie, to się sprzeda i oczywiście zaraz wy też kupicie, jak już będą używane i będzie na przykład taki pięcioletni używany, to już wam się będzie podoba, a teraz wam się nie podoba, bo tak jest zawsze.
No wiadome. Najważniejsze, że najbardziej jęczą ci, którzy i tak tego nie kupią, więc to nie ma znaczenia.
Dziennikarzu klasy A z motogen kropka com kropka p l. Co sądzisz o nowym tysiąc trzysta?
E, to jest coś dla tych, którzy e, bardzo tęsknili za krowiastą wersją B M W R tysiąc dwieście pięćdziesiąt, R tysiąc trzysta, bo R tysiąc dwieście pięćdziesiąt był krowiasty, Adventure był jeszcze bardziej krowiasty, a R tysiąc trzysta nie jest krowiasty. Więc to jest coś dla tych, którzy lubią taki e, wagonowo, e, kolejowo, jak to się mówi, lokomotywowy design. O.
Ale powiedziałeś mi na backstage'u, że B M W pozazdrościło Harley'owi designu i dlatego stworzyli ten motocykl tak podobny do Pan Ameryki, czy to prawda?
Nie, to nie tobie powiedziałem.
Ale a, to <laughs> tylko słyszałem na backstage'u, że on to mówił komuś.
I dobra, wracamy na chałupę. <laughs> Jest B M W.
Jak król w samochodzie, nach Polen, Autobahnstraße.
Auf Wiedersehen!
Und nicht verstehen!